Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you.
Dzień dobry, witam w kolejnym filmie na moim kanale, witam w kolejnym vlogmasie. Jak widzicie, jestem sama, bo wymyśliłam sobie wczoraj, że pójdę z samego rana na Halę Mirowską i mamy właśnie godzinę ósmą. Co prawda nastawiałam budzik na godzinę szóstą, żeby pójść wcześniej, ale nie dało się wstać, więc idę teraz. Zobaczymy, w ubiegłym roku też wstałam specjalnie szybko, żeby iść po jagodzianki. A w tym roku totalnie nie wiem, czego się spodziewać po Hali Mirowskiej, ale może kupię coś dobrego, więc jeśli interesuje Cię ten vlogmas, zapraszam do oglądania.
Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time.
Ja na Halę Mirowską mam tutaj osiemset metrów, więc bardzo blisko. Pogoda średnia, bo pada deszcz, wszystko topnieje, mamy na plusie, więc idziemy sobie teraz, jak widzicie.
For Christmas, don't you know? It's time for Christmas.
Tutaj zaraz na samym początku można kupić piękne kwiaty, świeże, jest naprawdę duży wybór, jakieś różne stroiki, ale kwiaty naprawdę robią robotę tutaj, bo pięknie wyglądają.
Christmas, oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know?
Zobaczcie, co udało mi się kupić. Kupiłam taki pęczek jemioły, <laughs> będziemy się całować pod jemiołą. Taki pęczek kosztował pięć złotych. Do tego wzięłam też chlebek, taki żytni i dwie drożdżówki z serem. Ale najfajniejsze jest to, że ja idę sobie tak z tą siateczką, a zobaczcie, jakie mam tutaj widoki. <laughs> No robi wrażenie, fajnie, fajnie mieszkać w Warszawie.
Przyszłam właśnie sobie na kawkę, ale zobaczcie, z jakim pięknym widokiem tutaj. Naprawdę bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy i że mogę sobie tak spędzać ten czas. Za chwilę wracam oczywiście do moich chłopaków, bo zostali w mieszkaniu. No ja byłam właśnie na tej hali mirowskiej. No i stwierdziłam, że pójdę sobie na kawkę, bo no w takim pięknym miejscu napić się kawkę to naprawdę e, przyjemność sama. Mm. Zaraz będziemy się zbierać. Ogólnie chcieliśmy dzisiaj e, jechać sobie na lodowisko yy, na Narodowe, bo strasznie chciałam być na takim lodowisku, ale niestety yy, zamknięte jest i w ogóle chyba w tym roku yy, w ogóle tam nie było otwarte. Więc no szkoda, szkoda, ale będziemy szukać jakieś inne. Mam nadzieję, że znajdziemy coś fajnego i w ogóle jak nie będzie padać, bo ogólnie miało dzisiaj padać, to pójdziemy może pod gołym niebem, też będzie fajnie. Wiem, że jest chyba na yy, w Starym Mieście, o ile się nie mylę. Nie wiem, nie jestem pewna, ale coś, coś mi się obiło o uszy, że chyba tak. Mm. Więc zobaczymy jeszcze, no. Idę do moich chłopaków, ale jeszcze chwilę tutaj sobie posiedzę, bo naprawdę jest przyjemnie. Świeże powietrze, kawka i ten piękny widok.
three hundred sixty-five chances of the year to try to make it right. You have to see it clear. We all need a helping hand to put our things aside.
Weszłam sobie jeszcze szybko do Rossmanna, bo chcę kupić dla Oliwiera tego misia y, z fundacji T V N i właśnie się tak zastanawiam. Tutaj mam takiego. Wydaje mi się, że dla chłopczyka będzie super, ale ten mi się też bardzo podoba. Taki aniołek. Tylko że no, dla chłopczyka to tak właśnie chyba nie bardzo. Więc pewnie wezmę mu ten w garniturku. Chyba że wezmę po prostu dwa i jeden podarujemy komuś. <laughs> Fajniutki. Tutaj mam tego. Projektował go, już wam mówię, Rodrigo de la Garza i Filip Heiser. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam to pierwsze, ale śliczny jest naprawdę.
Kto tu jest?
Dzień dobry!
Jest mama?
Patrz, co ci kupiłam.
Wow!
No zamykaj drzwi szybko. Nie chcesz misiaczka? Zobacz, jaki ładny.
Jejku, jaki ładny, pokaż.
Dla ciebie też, tata, coś mam, proszę.
O man, popatrz co mama.
Dawaj szybko buziaka.
Tak musimy zrobić. Mm. Aniunio? Mm. Wow, jakie jemioła.
No. Widzisz, misia takiego mama ci kupiła. To są te misie z fundacji T V N.
Mhm.
Już masz drugiego takiego. Już pomożesz mamusi? Otworzymy sobie teraz, bo później nie wiadomo kiedy. Czekaj, to nie. To są stare. Musimy szukać dwadzieścia jeden. Tu. To możesz otworzyć, no. No, co tam mamy? Wyciąg sobie całe. O, tak, super. Hmm, ciekawe, co to może być. Pokaż mamie.
Oli sprawdzi sam.
No.
Pokaż mamusi, co to jest.
Pokaż, tak. No. <laughs> Ojej, ojej. Pachnie? Mogę zobaczyć? Pokaż mamusi, co to jest. Hmm. Keratina, co my tu mamy? Mm. O. Mleczko do rekonstrukcji włosów. Fajnie. Przetestujemy sobie taki produkcik. Hmm. W ogóle ma to jakiś zapach. O, ładnie pachnie. Czyli to jest yy, odży... mleczko do rekonstrukcji bez spłukiwania. No zobaczymy, czy nam zrekonstruuje włosy. <laughs> Ej, a ty co? No nie, no co my, co my, co mi tu, tu wyciągasz? <laughs> Te są stare, to możesz jeszcze. Ile zostało? dwadzieścia jeden, jeszcze trzy dni i mamy Wigilię. Jeszcze trzy prezenty tylko będą. <laughs> Oliwiera kalendarz niestety zapomnieliśmy zabrać. Jeszcze ostatnie spojrzenie na Warszawkę. To znaczy jeszcze oczywiście będziemy nagrywać vlogmas w dalszym ciągu, ale już dzisiaj stąd, to znaczy dzisiaj, za chwilę stąd wychodzimy, bo do jedenastej mamy się wymeldować, więc spakujemy się i pójdziemy jeszcze w miasto.
It's time to take a stand with our eyes open wide. Let it ring out.
Już się spakowaliśmy, Łuki zapakował już samochód i jedziemy dalej. Ahoj przygoda, to taki śliczny. <laughs> Trzeba mu kupić koniecznie, jak będziemy w góry jechać, te moon bootsy czerwone do tej czapki będą świetnie wyglądały. Tutaj chyba będzie Oliś, tu. O. No tutaj będzie, zobacz, tutaj.
Brawo!
Brawo, chodź, o jest, zobacz. Tatuś teraz naciśnie, dobrze? Tutaj, o to naciśnie, zobacz.
Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas.
Wow, ściągniemy kurteczkę.
No tak, chodź, ściągniemy tutaj. Damy do koszyczka.
Bumbusie, tak? Oli będzie bumbusiem jeździł.
Cześć, jak ci na imię?
Powiedz Oliwier.
Jaki guzik naciśniesz?
Jedziemy, tak? Na zakupy. Idziemy sobie do restauracji na lato, bo wczoraj nam bardzo wszystko smakowało, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy niczego szukać, tylko przyjdziemy znowu tutaj. Yy, Oli nam oczywiście zasnął. I teraz mam ochotę na takie wino grzane, albo tą herbatkę zimową, bo była przepyszna.
Mhm.
I właśnie się, mam dylemat, co by tu wziąć.
Don't you know it's time for Christmas? Oh, it's time for us. Oh, it's time.
Przyszły już do mnie pierwsze rzeczy. Zamówiłam sobie dzisiaj winko grzane yy, i oczywiście lunch, bo z tego co widzę, to mają tutaj bardzo dobre lunche i dzisiaj jest taka zupa wegetariańska, azjatycka, z tego co pani mówiła. Nasze baby śpi, <laughs> a tata czeka na jedzenie.
For Christmas, don't you know?
I mam tutaj już sałatkę. Wygląda przepięknie. Mam tutaj polędwiczkę wołową, yy, ziemniaczki, sałata, ogórek kiszony, buraczka. No mega wygląda, co?
Bardzo fajnie, no.
Łuki wziął sobie kalzonę. Wymieniliśmy się miejscem, bo Łukiemu było za ciepło przy tym ogrzewaczu.
When we forgive our enemies, soon we will forget. No more jealousy, nothing we'll regret. You don't have to believe in Santa Claus to know what's right to do, fighting for a cause. And it will bring out the very best of you.
Obiad zjedzony, teraz jedziemy sobie do sklepu Twinkle Candle. Kupimy jeszcze świecę, bo jak ostatnio kupowaliśmy, to naprawdę pięknie to pachniało. I mega taki wyrazisty zapach, więc stwierdziliśmy, że jeszcze sobie teraz jakąś weźmiemy, tylko nie wiem jaką. Myślisz, że mm, świąteczna?
Może tej, co nie było ostatnio.
The wedding day?
Tak, a nie było.
A nie wolisz świątecznej? Ja chyba bym się skusiła na świąteczną.
No to zobaczysz, jakie będą.
Hmm. Powącham, poniucham. W prawo można jechać. Ale my prosto, tak?
No my idziemy prosto, no.
No to właśnie tak zrobimy. A Oliś nam śpi dalej. Ja nie wiem, co to jest za śpioch.
Dobrze, bo mnie odpoczywać, zmęczony po prostu.
On tak yy, zawsze tak ma, jak się gdzieś tam jeździmy. To zawsze tak śpi, nie?
To jak z auta do wózka, z auta do wózka.
Mm.
Idzie późno spać.
Też, ale w sumie też ma taki, jest rozprogramowany, bo on nie chodzi spać yy, tak jak zawsze, czyli o dwudziestej już yy, jak jesteśmy w domu, to śpi. A tutaj no to jednak wczoraj, o której poszedł spać późno.
Późno było, tak?
I też nie ma tych drzemek tak jak powinien mieć, czyli od jedenastej do dwunastej, czy od dwunastej do pierwszej, tak no... No pewnie yy, oddziałuje to na niego. <laughs> Inaczej. Teraz jedziemy sobie do sklepu. Mm, ogólnie mieliśmy jeszcze iść yy, na lodowisko i mieliśmy jechać do Arkadii, bo tam jest odkryte lodowisko i wszystko by było fajnie, pojechalibyśmy i w ogóle, ale rozpadał się deszcz. No to co to za przyjemność. Pójdziemy w Rzeszowie. Może, jeśli się nam uda, bo to też tak z tym czasem. Ograniczony mamy bardzo czas. Niestety, no ale zawsze tak jest, no. Jak przyjeżdżamy do Polski, to jest takie ograniczenie straszne, że czasowe. Nigdy nie mamy na nic czasu. Chcielibyśmy naprawdę wszystkich wyodwiedzać i się nie da. No nie?
Mm, brakuje, brakuje.
Musielibyśmy przyjechać, nie wiem na ile miesiąc.
<laughs> Pewnie i miesiąc by, by wystarczyło, żeby to wszystko.
Uważaj, bo rowerzysta. No, no i to by pewnie brakło.
Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know? Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time.
Byłam jeszcze w cukierni po mini bezę, bo miałam naprawdę straszną ochotę, a z racji tego, że już wyjeżdżamy z Warszawy, to <laughs> wzięłam sobie na drogę. Eee, zobacz, jak to pięknie wygląda. Fajnie, kocham bezę. Wiem, że to jest bardzo dużo cukru, ale... Wyjechaliśmy właśnie z Warszawy, Łuki tankuje samochód yy, i jedziemy dalej. Yy, jedziemy do Łukiego rodziców dzisiaj, będziemy tam spać, a jutro już jedziemy do moich rodziców. <laughs> Więc mówię naprawdę bardzo intensywnie, ale wam teraz jeszcze pokażę, co kupiłam w sklepie Twinkle Candle i będę się żegnać, bo chciałabym już, yy, teraz właśnie będę montować tego vloga, więc chcę zakończyć go już też, żeby jutro po prostu yy, go dodać. Ojej, ciężko tak jedną ręką. I wybrałam, no niestety nie było y, tych zestawów y, w świątecznej wersji i stwierdziłam, że wezmę ten, naprawdę bardzo ładnie pachnie, na pewno Łukiemu się spodoba, bo to taki y, troszeczkę męski zapach, muszę powiedzieć, taki naprawdę y, przyjemny. Nie wiem, czy tak będę mogła sama otworzyć.
Ojej, o jest, udało się. Mamy tutaj właśnie dyfuzor, yy, postawimy go sobie gdzieś, będzie pięknie. Kochanie, tatuś poszedł płacić yy, za paliwko, wiesz? I już przychodzi. Już przyjdzie i jedziemy dalej. I tutaj mam też dużą świecę i naprawdę przepięknie pachną te świece. Ta, ta jest taka też ładna, będzie yy, elegancka. Oj, w czarnym kolorze. Ojejku, już teraz otworzyłam i ona pięknie pachnie, a co dopiero jak, jak ją odpalimy, ale pięknie naprawdę, świece są kozackie, <laughs> że tak powiem, naprawdę. Jesteśmy zadowoleni z zakupu. <laughs> Jestem bardzo zadowolona. Szkoda tylko, że nie było... Co tam jest, ała? Szkoda tylko, że nie było yy, tej świecy... Yy, jak ona się nazywała? No ta świąteczna czerwona taka, bo mi się bardzo podobała, ale niestety no nie było w zestawie, a ja chciałam właśnie taki zestawik, więc... No już, kochanie, tatuś jest. O, właśnie mówię, że się będziemy żegnać, ponieważ jedziemy <laughs> do twoich rodziców, więc dobra, nie przedłużam. Żegnamy się z wami.
A.
<laughs> Pa! I widzimy się już yy, nie jutro, bo jutro pewnie nic nie nagramy, ale no może za jeden dzień. Pa!